Zaczniemy od inskrypcji fundacyjnej kaplicy znajdującej się na południowej zewnętrznej ścianie. Ja dzisiaj tam byłem, szukałem jej, a wreszcie musiałem głowę zatrzeć do góry, żeby tę płytę fundacyjną, tablicę fundacyjną zobaczyć. Ona wzmiankuje datę fundacji, datę 1595. Pozwoliłem sobie napisać po 1595 roku, no bo prawdopodobnie jednak ta realizacja tej kaplicy chwilę trwała i wykonanie inskrypcji, pewnie umieszczenie jej należało do ostatniej fazy realizacji tego zamierzenia, w związku z czym, nie wiem, rok, dwa, trzy, kilka lat prawdopodobnie po tej dacie płyta ta powstała. Inskrypcja jest wykonana majuskułą, czyli tak zwanymi wielkimi literami. Generalnie majuskuła to litery mieszczące się w tak zwanym dwuliniowym schemacie, czyli wszystkie teoretycznie mają tę samą wysokość, ale ta, proszę Państwa, ta majuskuła ma taki nieco ozdobny charakter. Niektóre z tych liter są nieco wyższe litery rozpoczynające pewne słowa, pierwsze zdanie, potem imiona własne typu Joannis czy Klementem. W tym odpisie zaznaczam dwie cechy, takie nie bardzo dziwne, dość charakterystyczne dla epigrafiki, dość częste w epigrafice łacińskiej. Połączenia liter zwane ligaturami, zaznaczam na niebiesko. Połączenia liter, które mają jakiś wspólny element. Najczęstszą ligaturą jest AE, które na przykład tu widzimy w słowie Marię, czy tutaj w słowie Baptiste, ale są też inne, jak Państwo widzą na niebiesko, na przykład ligatura typu ME. Na zielono zaznaczam enklawy. To taka sytuacja, gdy jedna litera jest wpisana w drugą, na przykład w słowie Pontifice mamy i wpisane w T, na ile i się daje wpisać w T, tylko jest mniejsze i w F czy FC. Takie tutaj ewidentnie ozdobne raczej, ozdobną funkcję ma to wszystko, te enklawy zwłaszcza, chociaż już w antycznej epigrafice ligatury zaczynają występować, enklawy rzadziej, częściej pewnie ze względów oszczędności miejsca czy chęci zmieszczenia danego słowa w danej linii. W czasach średniowiecznych, w czasach romańskich naszych, czyli naszego wczesnego średniowiecza, a na zachodzie powiedziałbym, że już takiego dojrzałego raczej, ligatury i enklawy są niezwykle popularne i jak widzimy nawet tutaj niedaleko stąd na słupie konińskim, który ma ich dużą liczbę i mają ewidentnie taką funkcję artystyczną, jakieś ozdobność inskrypcji zwiększają. Także w tej inskrypcji inaczej niż w następnych liczba tych ligatur i enklaw jest duża. Poza tym mamy nie tak dużo skrótów. Te skróty zaznaczam, biorąc litery skrócone w nawias zwykły. Proszę Państwa, może najpierw nie będę czytał po łacinie, natomiast przeczytam po polsku, bo sam mając, zupełnie nie mając podzielnej uwagi, nie lubię sytuacji, kiedy prelegent mówi o czym innym, a zakłada, że słuchacze będą czytać coś innego. Ja tak nie umiem, więc przeczytam Państwu ten tekst. Bogu najlepszemu, największemu. Ku czci Najświętszej Marii Panny, świętego Jana Chrzciciela, patronów, za życia Klemensa VIII papieża, najjaśniejszego Zygmunta III króla Polski, przewielebnego Stanisława Karnkowskiego, chociaż on Karkowius, nie Karnkowius nazywa się w inskrypcji, arcybiskupa gnieźnieńskiego, Stanisława Przyjemskiego, marszałka wielkiego koronnego, starosty konińskiego, Jan Zemelius, doktor filozofii i medycyny, w roku pańskim 1595 nakazał wybudować tę kaplicę. Po pierwsze, zwróćmy uwagę, że pojawia się tu po raz pierwszy coś, co będzie towarzyszyło chyba wszystkim tym inskrypcjom lub niemalże, mianowicie filozofię et medicine doktor, tutaj skrócone do postaci phi et ligatura med doc.
Później zobaczymy inne możliwości skracania tego wyrażenia. Po drugie, pojawia się na końcu formuła skrócona FF, co jest bardzo częste w takich właśnie inskrypcjach fundacyjnych, co znaczy fieri fecit, dosłownie uczynił, aby się stało, ale to zazwyczaj się tłumaczy nakazał sporządzić, nakazał wybudować, nakazał stworzyć. Dotychczasowe wydania, tutaj nie będę tych błędów omawiał, bo to by mi bardzo długo zajęło, ale tylko o tym wspomnę. Zamiast FF czytały EE, nie wiem czemu, bo widać wyraźnie FF i próbowały jakoś to EE, chociaż nie ma takiego skrótu, rozwiązywać, starając się uzyskać podobny oczywiście efekt, bo ma chodzić o to, że on coś tu nakazał wybudować lub wybudował. Zwróćmy uwagę na błąd, który zaznaczyłem na czerwono. Zamiast Gnesnensi, czyli gnieźnieńskiego, napisane jest Cinesnensi. To jest tutaj na czerwono w mojej edycji, a tutaj te dwie litery Państwo widzą i popatrzmy na to miejsce pokazane w powiększeniu. Może jednak kursorem, przepraszam, chociaż mam ochotę podchodzić. Tu jest to C. Zepsucie G na C nie wydaje się bardzo dziwne. Najprawdopodobniej ten, kto inskrypcję wykonywał, dostał jej zamówienie wraz z odrysem wykonanym majuskułą. G to tak naprawdę taka jest jego geneza, to C z dodaną taką pionową laską. Jeżeli to G wyglądało tak, albo miało tę laskę jeszcze dłuższą, to ten nieuczony wykonawca, który, jak rozumiemy, jak sądzimy, nie rozumiał, co pisał, bardzo łatwo mógł G na C zepsuć. To taki błąd nie wymagający wielkiego komentarza, tego typu błędy w inskrypcjach się zdarzają. Ale zobaczymy później błędy inne. Gdy będziemy tamte omawiać, pamiętajmy o tym. Zemełka zmarł w 1607 roku, ale inskrypcja jest późniejsza. Ta wzmianka, którą zaraz zobaczymy, jest rzeczą bardzo nietypową. Zazwyczaj datujemy inskrypcję na zasadzie, no, że jest trochę późniejsza od faktu, który wzmiankuje, nie wiem, od faktu fundacji, od faktu śmierci. Tu mamy dodatkową informację, że ta inskrypcja powstała w 1616 Roku. Tak, już widzieliśmy to dziś wielokrotnie, wygląda ten fragment nagrobka z tą płytą zawierającą inskrypcję. Tutaj przybliżenie. Tu również mamy do czynienia z majuskułową inskrypcją, która skrótów ma może nawet więcej niż ta fundacyjna, natomiast ma zdecydowanie mniej ligatur, na niebiesko widzimy tylko dwie i w ogóle nie ma enklaw. Mamy tutaj też wyrażenie filozofię et medicine doctor, tym razem tylko słowo filozofię jest skrócone do fil. W linii przedostatniej mamy, może najpierw przeczytam Państwu przekład. Bogu najlepszemu, największemu. Wybitny i uczony pan Jan Zemelius, doktor filozofii i medycyny, pod tym nagrobkiem spoczywa. Zmarł w roku 1607 dnia 22 grudnia w wieku lat 83. Szymon Paweł Bodewicz, chirurg, z miłości tę inskrypcję sporządził w roku 1616. Bodewicz dałem w przekładzie. Ta postać, jak sądzę, jest znana skądinąd, chociaż mi nie jest znana skądinąd. W każdym razie mamy błąd w inskrypcji w tym nazwisku. Napisane jest Bolewic, wykute było Bolewic. Nie jest prawdą, co wzmiankują niektóre z tych omawianych przeze mnie publikacji, że wykute jest Bodewic, a namalowane jest Bolewicz, że D jest wykute, L jest namalowane, zaraz to obejrzymy. Pierwotnie wykuto L. Poza tym jest napisane Cir zamiast Hir, CZ zamiast CH. Widzą Państwo na dole, że czytać to należy Bodewic chirurgus zamiast Bolewic chirurgus. Przyjrzyjmy się tym błędom, one mają nieco inny charakter niż tamten. Tu widzimy po pierwsze, że zarówno wyryte, wykute raczej nie wyryte, jest L i tylko później, kiedy się zorientowali, że wyszło im L zamiast D, próbowali to L uratować. Ale to nie jest pierwotne D. Pierwotne D Państwo mają tu. To nie jest ta litera, którą tutaj usiłowano uzyskać. Rzeczywiście nie wiem, czy od razu ten błąd spostrzeżono, czy po jakimś czasie. Była próba poprawienia. Zresztą głębokość tego nowego brzuszka jest znacznie mniejsza niż reszty litery, więc tutaj nie należy Inskrypcja brzmi Bolewic, trudno. Jest to błąd. Jak on mógł powstać? Jest bardzo dziwne, żeby dostał wykonawca tekst napisany z takim D i to D zrozumiał jako L. Te litery w odróżnieniu od G i C nie są zupełnie do siebie podobne. Proszę Państwa, zaraz Państwo usłyszą próbę wytłumaczenia tego. Proszę Państwa, skoro takie D się nie psuje na L, to może takie się ma szansę zepsuć. To znaczy D minuskułowe, jeśli ma odpowiednio mały brzuszek, nie wiem, słabo napisany brzuszek, tutaj zrobiłem malutki, no jest łudząco podobne do L. I jaki z tego wniosek? Jak mówię, mam na to więcej przykładów, nie tylko te dwa. Otóż taki, że na równi z sytuacją, którą widzieliśmy wcześniej, że zamawiający przynosi gotowy, rozrysowany jakby wzór, czyli inskrypcja ma być majuskułowa i wzór jest majuskułowy. Tak, oczywiście słowa majuskuły nie używał ani zamawiający, ani wykonujący, ale to takie ładne, mówił pewnie rzymskie litery, ty mi tu zrób, tak jak narysowane. Ale sytuacja druga możliwa jest taka, że zamawiający przynosi napisane odręcznie kursywą, minuskułą na świstku cokolwiek i mówi, proszę mi to zrób w ładnych rzymskich literach. Co znaczy, że ten wykonujący, mimo że nie rozumie, co pisze, to do jego kunsztu należy znajomość duktu minuskułowego i majuskułowego. On musi wiedzieć, że takiemu A odpowiada takie A, bo on czasami dostanie coś napisane byle jak, a musi z tego zrobić porządną inskrypcję. Proszę Państwa, oto ten drugi jest cir. Chcielibyśmy mieć hir. Nie ma mowy, żeby ta litera została pomylona z tą. Natomiast jeśli pójdziemy tym samym tropem, to zobaczymy, że litera H zawsze z takim przedłużonym tym drugim elementem i litera Z, która była rzadką literą, bo w łacinie właściwie tego dźwięku nie było, w greckich słowach używana, w imionach własnych czasami. Litera Z naśladuje grecką Z, czyli cyrylickie Z, czyli francuskie Z. Jest taką przedłużoną literą. No coś takiego, tak? No jest to zdecydowanie podobne do minuskułowego H, więc znowu uważam, że w jakiś sposób wykonawca widział H, przeczytał Z i potem wykonał to Z w majuskule. Ale to znaczy, że zakładano, że on dobrze przetransponuje z minuskuły na majuskułę, że to należy do jego kompetencji jakby.
Mechanizm zepsucia H na Z wydaje mi się, że rozumiem. Natomiast tu jest takie dziwne, to nie jest wykute, to jest ledwo wyryte jakimś gwoździem, W właśnie. On sobie najpierw pewnie rysował, jak to ma wyglądać. Co to za W, po co on to W tam narysował, to W, no i jeszcze...
Za dużo piwa wypił.
Proszę Państwa, na tym samym nagrobku mamy pierwszy z monogramów Zemełki. Niepełny, bo widzimy tylko 5 liter Z, P, E, M, D. To Z to zemelius, P to filozofię, E to et, medicine, doktor. Joannes tutaj rekonstruuje w nawiasie kwadratowym, czy też literę I odpowiadającą imieniu Joannes w nawiasie kwadratowym i pokazuje na czerwono. Przyglądałem się dzisiaj temu, tam nie widać śladów skucia. Ja nie wiem, może tam raczej widać ślad jakby wypełnienia jakiegoś, może tam więcej. No by musiało być to I, no nie mógł się Z po prostu nazwać. Trzeba by konserwatora spytać pana może, czy tam rzeczywiście da się jakoś przyjrzeć temu dokładniej. Tutaj to po 1639 nie wiem, czy dotyczy obu tych inskrypcji, bo chcę mówić o inskrypcji w stallach czy na stallach. To pierwsze to też monogram Zemełki, taki sam jak tamten. Nie należy go czytać zatem jak niektórzy z dotychczasowych autorów MPED, tylko tak samo. Najpierw górną linię, czyli PE, filozofię, potem dolną medicine, doktor. Czy tu się czasem nie kryje odpowiedź na pytanie czyjeś pana, czy stalle były projektowane do kaplicy, czy wzięte skądinąd? No jeżeli ten element należy do pierwotnych stali, a można tak chyba zakładać, to znaczy, że one były projektowane do kaplicy, bo one dotyczą właśnie Zemełki, nikogo innego. Natomiast niewątpliwie wtórna jest ta chyba mosiężna tabliczka z wyrytym tekstem, przybita w tym miejscu do stali, tym razem wykonana minuskułą, czyli małymi literami, z pewną liczbą skrótów, z pewną liczbą, ale niewielką ligatur. W przekładzie znaczy ona: wybitny pan Jan Zemełka z Konina, filozofii i medycyny doktor Kaliski, w czasie swoim, w całym Królestwie Polskim, w swojej sztuce najbieglejszy i najpomyślniejszy. Wielu wspaniałych fundacji dokonawszy, kości w tej złożył trumnie. Żył 68 lat.
Tak jest napisane. A tam było... Tak, no to coś jest błędnie. Przepraszam, ja teraz to zauważyłem. Ale jest tam 68 ewidentnie, widzimy. Anno Vero, przepraszam, czytam, bo następnie, przepraszam, żył 68 lat, w roku zaś Chrystusowym 1607 dnia 29 grudnia dzień zakończył ostatni. Następnie w roku pańskim 1639 dnia 21 lutego kości te złożone zostały w nowym grobie. Uczynił to Łukasz Wilkostowski, archidiakon uniejowski, proboszcz koniński, a obok jest jeszcze podpis dodatkowy po polsku. Stanisław może nawet, chociaż tam nie ma przekreślenia, Miecnik, burmistrz koniński własnoręcznie. Tu jest jeszcze jedna rzecz w tym samym rogu, coś jakby litera G, ale ona tu nie za bardzo ma sens, ja nie bardzo rozumiem funkcję tego. W kracie kaplicy to jest rzecz ciekawa, bo do tej pory publikacje tego nie wzmiankowały, a dzisiaj już była wzmiankowana. To jest widok z kościoła do kaplicy i tu widzimy ten monogram. On nie całkowicie jest widoczny od strony kościoła, więc lepiej go oglądać z tej strony. Z kolei z tej strony jest odwrócony, więc pozwoliłem sobie dokonać takiego zabiegu. To jest oryginalne zdjęcie fotografowane z kaplicy, no a to jest zrobione odwrócenie komputerowe. W ten sposób widać, że powyżej tych liter, które otaczają herb konia, jeszcze jest i Z u góry w tej ramie. Tak, i Z to znowu Joannes Zemelka. No i mamy PD. Nie sądzę, żeby on chciał się tu podpisać po prostu filozofię doktor, a o medycynie zapomnieć. Raczej należy uważać, że jest to inskrypcja uszkodzona, czy też monogram uszkodzony. Proszę zobaczyć, że tu jest dół litery E na zadzie konia, a to prawdopodobnie jest miejsce połączenia z literą M. Także gdyby konserwatorzy chcieli kiedyś poddać to jeszcze raz konserwacji, to może restauracji raczej, to może można takiego uzupełnienia dokonać. I proszę Państwa, zaczęliśmy od zewnątrz, od tej wysoko usytuowanej inskrypcji fundacyjnej. Poniżej, na dole jest taka inskrypcja, ona też sprawiała kłopoty wydawcom, zwłaszcza to, co jest na tym obwodzie okręgu. A tu jest napisane literami majuskłowymi Trzeba czytać w takiej kolejności terminus temporali cum aeterno, czyli granica doczesności z wiecznością. No, tam się tak znajduje za tą ścianą, a to zupełnie osobna inskrypcja, którą można czytać albo C do nulli, zaczynając tu. I tak zdecydowałem, chociaż pierwotnie odpisałem panu Michałowi Gruszczyńskiemu, że czytam tu nulli C. To wszystko jedno jaki szyk, bo to znaczy nikomu nie ustępuje albo nie ustępuje nikomu. Wydaje się jednak, że tutaj jest taka oś między I końcem a C początkiem, oś na, czy też przerwa na osi, a tutaj trzeba by ją tak ukośnie tę przerwę dawać gorzej, to mi się wydaje. To mówi śmierć oczywiście. Śmierć nie ustępuje przed nikim. Nie nasz bohater Zemełka. No i ponieważ doszliśmy do granicy doczesności z wiecznością, to myślę, że czas skończyć. Dziękuję Państwu bardzo.